Jeśli uczyliśmy się w szkole języków, a nie używamy ich, to niestety, ale niektóre wiadomości idą w niepamięć. Warto sobie przypomnieć kilka zasad stosowania języka angielskiego, który niewątpliwie przyda nam się w komunikacji. Ofertę kursów językowych proponuje Szkoła Językowa Leader School. Od ilu dni chodzi Pani na kurs?
To znaczy od początku, od osiemnastego, tak jak się rozpoczął kurs, tak chodzę. Skąd pomysł? Pomysł jest taki, że u mnie w domu wszyscy biegle różnymi językami władają, a ja akurat po prostu potrzebuję ten język do komunikacji między po prostu znajomymi, między rodziną. A kurs jest, uważam, że świetny, świetnie prowadzony. Nie jest to prowadzone tak jak gdzieś indziej, że jest to nałożone na pisownię i tak sztywno. Po prostu to jest na zasadzie takiej, żeby się po prostu nauczyć. Nie żeby po prostu było to pod kreską jakoś to zrobione, tylko po to, żebyśmy my się nauczyli, żeby to było nam potrzebne.
Co Pani potrafi już powiedzieć?
To znaczy na tym etapie jesteśmy na drugiej lekcji, także uczymy się, także to nie jest na zasadzie takiej, że w tej chwili, żebyśmy tutaj pokazywali, jak daleko jest nasza wiedza posunięta, tylko po prostu my to robimy dla siebie.
Poleciłaby Pani taki kurs innym?
W stu procentach mogę to z całą stanowczością powiedzieć, że to polecam.
Bardzo dużo moich znajomych chodzi, uczy się, ciągle kontynuuje. Siostra przede wszystkim też nagina na to, żeby się uczyć, ponieważ od dwóch lat wyjeżdżam na wakacje, często do Irlandii, ponieważ tam też trzeba się troszkę porozumieć. I dlatego ten pomysł właśnie stąd, żeby troszkę iść do szkoły i się poduczyć.
Jak podoba się kurs języka angielskiego?
Bardzo fajnie, bardzo mili nauczyciele. Naprawdę byłam bardzo stresowana wcześniej, zanim tu przyszłam, ale jest ogólnie bardzo fajnie. Naprawdę polecam.
W tym roku skończyłam trzydzieści lat i pomyślałam sobie, że to jest ostatni moment, żeby jeszcze coś w siebie zainwestować i dlatego w przemianach znalazłam ogłoszenie, że jest taki kurs i to mnie zmotywowało, tym bardziej, że jest z jakąś tam dopłatą, więc pomyślałam, dlaczego by nie skorzystać, jeżeli jest taka możliwość.
Jak Pani idzie?
Wydaje mi się, że dobrze, także mam nadzieję, że nauczyciel myśli tak samo, więc cieszę się, że, że mogę uczestniczyć i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Myśli Pani, że wykorzysta Pani w przyszłości jeszcze?
Na pewno, bo zdarzają się jakieś wyjazdy zagraniczne i żeby nie świecić oczami, nie wymachiwać rękoma, przyszłam tu na ten kurs.
Zatem jeśli ktoś zastanawia się cały czas, czy zapisać się na kurs języka angielskiego, to może zgłosić się do szkoły, która mieści się przy ulicy Warszawskiej dwadzieścia osiem.